W czym pomaga nam poszerzona świadomość siebie? I w czym pomaga nam rozwój duchowy, który automatycznie prowadzi nas do rozwoju osobistego? Co się zmienia w naszym życiu tak naprawdę, kiedy my zaczynamy coraz więcej wiedzieć o sobie, coraz mądrzej zarządzamy swoją energią, swoimi emocjami? Jak to się przekłada na nasze życie codzienne? Ano w ten sposób to się przekłada, że na przykład do momentu, kiedy my żyjemy programami nieuświadomymi, do tego momentu one zarządzają naszą rzeczywistością. I dopóki cokolwiek zarządza naszą rzeczywistością, odbiera nam moc sprawczości, odbiera nam tak jakby moc decyzji o naszej rzeczywistości, o tym, jak chcemy żyć, bo stale coś nami po prostu zarządza, co przychodzi ze świata zewnętrznego. I teraz w momencie, kiedy my, można powiedzieć, to się nazywa słowo przebudzeniem, tak ogólnie przebudzeniem, ale kiedy my zaczynamy rozpoznawać te wszystkie mechanizmy, że coś tu jest nie tak i zaczynamy grzebać w sobie, obserwować siebie, bo większość takich transformacji, namacalnych zmian wywodzi się z kontemplacji nad sobą. To nie są warsztaty, na które my jedziemy, to nie są ceremonie, na które my uczęszczamy, to też nie są mm, narzędzia, które dostajemy od świata zewnętrznego. To jest czas i miejsce, kiedy my spędzimy wystarczająco dużo czasu nad sobą, nad przemyśleniem, nad naszymi wzorcami, nad rozpoznaniem naszych wzorców, nad rozpoznaniem naszych mechanizmów. I kiedy my zaczynamy kontemplować nad sobą i zmieniać to wszystko, to zaczynamy zmieniać nasze nastawienie do świata, naszą interpretację świata i nasze reagowanie na świat zewnętrzny. Bo kiedy uzdrowimy, znowu takie w cudzysłowie będę mówiła, w cudzysłowie uzdrowimy dany wzorzec i przestaniemy na niego reagować w świecie zewnętrznym, on po prostu przestaje się w naszej rzeczywistości przejawiać. Przestajemy jego doświadczać. Kiedy załóżmy, rozpoznamy taki mechanizm, że zadajemy się z danymi ludźmi tylko po to, żeby nie zostać samemu albo nie wiem, tylko po to, żeby czuć się silniej, że jesteśmy w jakimś gronie i my zobaczymy, że już nie chcemy i nie potrzebujemy czegoś takiego, to my przestajemy zadawać się z określoną jakością ludzi i zaczynamy stawiać na siebie, spędzać ze sobą czasu coraz więcej i stawiać na swój własny rozwój wewnętrzny. Wtedy przychodzą takie pytania jak kim jestem, co ja tutaj robię, jak, jak to jest, że ludzie, którzy żyją życiem takim, jakim ja bym chciała na przykład żyć, e, żyją w nim i idzie im to łatwo, a ja nie potrafię do takiego życia w ogóle nawet przystąpić, ani się dostroić. Dlaczego tak jest? Dlaczego są ludzie na świecie, którzy są szczęśliwi, a są ludzie, którzy żyją raz szczęśliwie, raz źle, raz sinusoida? Potem zadajemy pytanie, jak trzymać się w tej sinusoidzie, tak? Jak łapać się w tym dole i utrzymywać tam poziom szczęścia w tym dole. Bo życie jest wielką sztuką i tak naprawdę jeżeli my sobie nie zadamy odpowiedniej ilości pytań, czyli nie zwrócimy sobie świadomości, nie uświadomimy samych siebie, jak funkcjonuje nasz umysł, jak działa nasze serce, jak w ogóle nasze ciało działa, jakie ciało potrzebuje paliwa. Kiedy my nie zadamy sobie tych prostych, egzystencjonalnych pytań, to nie mamy tej świadomości. Więc kiedyś rozwój duchowy i świadomości również był zadedykowany dla mnichów, dla ludzi, którzy się poświęcają ostatecznie i cały czas tylko siedzą i medytują, i mantrują, i amen, i modlitwy. I kiedyś ten rozwój był zadedykowany dla tylko takich ludzi. W dzisiejszych czasach, gdzie my mamy dostęp do tak wielu informacji, rozwój zaczyna być powszechny. Nie tylko ze względu na stan uduchowienia planety, jaki się zmienia, ale ze względu na to, że mamy dostęp do coraz szerszego pola informacji, że informacje są wszędzie na wyciągnięcie ręki i my stajemy się poprzez to coraz bardziej świadomym społeczeństwem. Więc chciałabym tu też znormalizować, że rozwój świadomości nie jest czymś odlecianym i odjechanym. Jest to normalny cykl ewolucji każdego człowieka tak naprawdę, który szanuje siebie, szanuje swoją przestrzeń, zdecydował się kochać swoje życie i coś z tym życiem zrobić, wziąć odpowiedzialność za to, czego doświadczam i stworzyć sobie życie takie, jakie chcę doświadczać. Więc chciałam tu też troszeczkę tak znormalizować, że rozwój świadomości jest normalnym cyklem ewolucji każdej istoty ludzkiej i rozwój duchowy może nie jest tak rozpowszechniony, ale jest też normalny. My jesteśmy, ale jest też normalny, ponieważ my jesteśmy istotami duchowymi, tak? Nie jesteśmy ludźmi i nie da rady tego też jak gdyby mm, przegapić, no bo zobaczcie, że wszystko się dzieje z świata niematerialnego, tak? Wszystkie myśli pochodzą z świata niematerialnego, wszystkie projekty, wszystko co widzicie w świecie zewnętrznym najpierw powstało w myśli, później zostało przełożone na papier, a później zostało zrealizowane, wprowadzone w czyn. Tak jak to w Biblii mówią, tak? Że myśl, słowo staje się ciałem, czyli materialną rzeczywistością. Ale my to tworzymy. Cały świat powstaje z świata niewidzialnego i rozwój duchowy, rozwój osobisty, rozwój świadomości. Kiedy my zaczynamy wchodzić na tą ścieżkę, to też wszystko wymaga równowagi, bo jak gdyby kiedy rozwijasz bardziej świadomość, a nie pogłębisz się w swoim polu duchowym, czyli nie poszerzysz się w polu serca jako istota wielowymiarowa, to zaczynasz czuć dysharmonię, nierównowagę i wtedy czujesz się znowu nie tak harmonijnie. I tak samo jest z rozwojem osobistym. Jeżeli już masz wiedzę, jeżeli masz już dany poziom uduchowienia i masz już tą świadomość, kim jesteś, no to dziwnie się siedzi, kiedy wiesz, kim jesteś i że możesz zrobić wszystko ze swoim życiem, a z nim nie robisz za wiele, prawda? To też znowu jest takie uczucie Niedosytu. Dlaczego? Dlatego, że raz rozciągnięta świadomość już nigdy się nie skurczy. Świadomość, która raz została poszerzona, zawsze będzie poszerzona. Możesz udawać, możesz wpadać w cień ignorancji, że o tym zapomniałeś, że tego nie widzisz, ale jeżeli jesteś wystarczająco ambitny, to nigdy nie da tobie spokoju to, że jesteś czymś tak doskonałym, Uuu, kotek, że jesteś czymś tak doskonałym, a nie robisz z tym nic kompletnie. I zawsze ludzie w świecie zewnętrznym, którzy przedstawiają właśnie takie mm, życie ignoranta, będą powodowali w tobie smutek, bo oni będą tobie przypominali, że ty nadal też jesteś w tym ignoranctwie, co nie oznacza, że ignoranctwo jest znowu czymś złym, bo wszystko ma swoje cienie i blaski. Bycie czasami ignorantem co do niektórych sytuacji, czyli ignorowanie ich, jest też super, jest też dla nas zbawienne. Więc jak widzicie, wszystko jest doskonałym stworzeniem Boga. No Boga tak naprawdę, co mam powiedzieć, Stwórcy, Boga, różnie to nazywamy. Wszystko jest doskonałym stworzeniem. I teraz sposób pogłębionej miłości w nas też przede wszystkim. Dla mnie miłość jest priorytetem, jak gdyby medytowanie nad poziomem miłości w sobie, nad ucieleśnianiem miłości jest dla mnie najwyższą wartością z wszystkich praktyk, jakie do tej pory poznałam i dla mnie ona najbardziej transformuje, tak? Świadomość jest świadomością, poszerzasz swoją świadomość, ale sama świadomość bez miłości to jest jak elektron bez magnetyzmu. Tak jakby nie daje nic, tak? Możesz być świadomy, no i, no i co? No i możesz być świadomy i nic z tym nie robić. Ale jak zacznie przy, przepływać przez ciebie miłość i zaczniesz kochać, to nawet nie będziesz musiał nic robić. Ona będzie za ciebie robiła wszystko, bo ona będzie zmieniała, będzie transformowała, będzie pokazywała, będzie upiększała całą twoją przestrzeń, wszystkie twoje relacje. I teraz warto jest tak naprawdę rozwijać się, warto jest poszerzać swoją świadomość i warto jest zrozumieć, że nie jest to coś odjechanego i zadedykowano jak niegdyś tylko dla hermetycznych kręgów. Dzisiaj jest to normalne, jest to normalizowane. Możemy nawet zobaczyć, jak kreuje się świat zewnętrzny i całe teraz nawet um, cała moda. Moda, która ubiera teraz ludzi we wszystkie znaki takie przebudzenia, trzeciego oka i takich piramid i różnych rzeczy, to też wszystko już jest. Ten świat już tu jest. Poziom uduchowienia na planecie już wzrósł. I tak wszyscy będziemy szli do tego przebudzenia. Tylko najważniejsze jest, żeby zrozumieć, że jest to normalne. Jest to normalne, nie jest to zadedykowane dla mnichów i to, że jesteś przebudzony, czy jesteś świadomy, czy reprezentujesz sobą inne wartości niż inni ludzie reprezentują, czyli przerzuciłeś się bardziej na miłość, na takie lżejsze wartości, lżejsze wymiary, bo chcesz Lżej po prostu żyć, bo tak wybrałeś, nie czyni ciebie kimś lepszym, kimś doskonalszym. W rozwoju nie ma czegoś takiego jak doskonałość, a porażka jest twoim największym sukcesem, bo podczas porażki rozwija się twoja osobowość. Podczas sukcesu poszerza się twoja percepcja doświadczania tego życia i taka zdolność do radości tym życiem, no bo wiadomo, ten sukces daje satysfakcję, jeżeli dochodzisz do tych sukcesów i udaje ci się coś osiągnąć, ale to porażka, to takie trudne doświadczenia kształtują twój charakter. No i niestety tak już jest. Dlaczego? Nie znam na to odpowiedzi, bo nie ma na to odpowiedzi. Po prostu jesteśmy tak nauczeni. Kochani, pozdrawiam serdecznie.